Siemano przyjaciele, z tej strony Wojtas, a dzisiaj mam dla was 20 faktów o mnie, których na pewno nie wiedzieliście, bądź też wiedzieliście, albo się domyślaliście, albo wam ktoś powiedział i wy powiedzieliście: nie, to nieprawda. Tak więc dzisiaj rozświetlę waszą drogę 20 faktami o mnie, o mojej skromnej, prawda, jakże szalonej czasami osobie, czyli o Wojciechu Krzyżanowskim Wojtas. To ja. Tak więc zacznijmy, moi drodzy, od tego, że urodziłem się 29 listopada 1994 roku, co nam daje, że mamy rocznikowo, kurczę, 21 lat. No pora umierać. Przynajmniej wiecie już w tym momencie, ile mam lat, bo parę osób myślało, że jestem blisko 30. Ja pierdolę! Mamo, ratuj mnie, nie mogę go oglądać. Przecież to jest pedofilia! Pedofilia! Kolejnym faktem jest to, że jestem naprawdę nieśmiałą osobą i mam jakąś taką blokadę wewnętrzną i po prostu problem z nawiązywaniem nowych znajomości i trudno mi jest zaufać jakiejś osobie, którą widzę i gadam z nią pierwszy raz. Po prostu muszę znać kogoś, nie wiem, minimalnie tydzień, spędzić z nim trochę czasu, zanim się po prostu zaklimatyzuję i taką osobę polubię. Ale dzięki YouTube'owi śmiałbym powiedzieć, że nawet się otworzyłem bardziej pod tym względem i już jestem mniej takim nieśmiałym cipciem. Zauważyłem, że w niektórych momentach ostrość jest na ten mój zajebisty fotel, ale to nie jest żadna reklama czy coś, tylko po prostu nie umiem jeszcze ustawić dobrze tej ostrości w tym nowym obiektywie. Mam nadzieję, że wybaczycie mi i po prostu będziecie dalej to świetnie oglądać. Jak byłem mały w dzieciństwie, przebierałem się za księdza, robiłem ołtarz, tam stałem za tym ołtarzem i <laughs> odprawiałem mszę. Brałem jakieś prześcieradła, obrzucałem się, udawałem, że po prostu się przebieram za księdza i odprawiam mszę. I nawet brałem świętej pamięci dziadka i prosiłem go, żeby zbierał na tacę pieniądze i chodziłem po całym domu i zbierałem pieniądze. <laughs> I zbierałem na tacę od rodziców. <laughs> A dzisiaj już praktycznie rzadko chodzę do kościoła. Czasami mam ochotę na płatki. To wiecie, to płatki to jest taki produkt, prawda? Mogą być zbożowe, mogą być zbożowe w czekoladzie, mogą być cini minis, cini frinis, cini binis, w każdym razie. Ja nie wiem, jak wy jecie płatki, bo ja na przykład jem płatki z mlekiem, czyli więcej wsypuję, prawda? Dziwnie to wygląda. Więcej wsypuję płatków do miski, niżeli leję dużo mleka. Ja tak jem płatki z mlekiem właśnie, a nie mleko z płatkami. Nie wiem, jak wy jecie, możecie dać znać w komentarzach, czy jecie płatki z mlekiem, czy mleko z płatkami, czy płatki z mlekiem przekanszacie bułką z chlebem. Kolejnym faktem jest to, że nienawidzę ludzi, którzy się
Wywyższają nadmiernie.
po prostu co to nie oni wyżej srają niż dupę mają. Jesteś gównem, ponieważ tu ja jestem lepszy i w ogóle powinienem ciebie nie znać. Szufladkują strasznie ludzi, nienawidzę takich ludzi. Niech takie osoby zluzują zawór i niech po prostu zamkną mordę! Musicie wiedzieć jedno, że wtedy kiedy umrzemy, każdy człowiek umrze, zarówno ten bogaty i ten biedny. I wtedy co? I na chuj ci było te Złote posągi stawiać i jeść złoto i srać złotem w kiblu ze złota. Przeżyłeś zajebiście życie! Jej, ciesz się, ale jak umrzesz, to zarówno ja, jak i ty trafimy do tej samej koperty, ziom. Tak więc kolejny fakt będzie o tej mojej lewej magicznej brwi. Tak więc kiedy byłem mały i siedziałem w salonie z rodzicami i coś oglądałem, mój brat siedział w tym pokoju, gdzie ja teraz tutaj nagrywam, mieszkam sobie, śpię sobie. Siedziałem w salonie i w pewnym momencie brat mnie zawołał, bo coś się stało, on grał chyba w coś, czy tam przyglądał coś, co ja bardzo lubiłem. I wbiegając tutaj do tego pokoju, bo ten pokój jest naprzeciwko salonu, nie trafiłem po prostu w futrynę, walnąłem się o kant futryny i sobie rozciąłem tutaj tą oto właśnie lewą brew. Strasznie byłem w szoku, siedziałem, tutaj mi krew cały czas leciała, a moja mama zamiast mi pomóc, to mówiła:
Weźcie go! Hamujcie tą krew! Ja pierdolę, coś ty zrobił, nie widziałeś, gdzie biegniesz? Heniek!
bo tak ma mój tata na imię.
Heniek! Ubieraj się, trzeba go zawieźć do szpitala!
Na szczęście mój brat zachował zimną krew, znaczy nie moją zimną krew zachował, ale swoją zimną krew zachował, podczas gdy moja mama się darła na wszystkich, że jest tragedia, coś się tam dzieje ze mną, to on po prostu wziął, zabandażował mi tutaj ładnie brewkę i pojechaliśmy dalej do szpitala, później mi to zszyli, no i po prostu mam tutaj taką bliznę, bo nie trafiłem w futrynę. Kolejny fakt jest taki, że kocham grafikę komputerową, kocham bawić się Photoshopem. Macie też tak, że jak wpadnie wam jakaś piosenka w ucho, to po prostu cały czas ją sobie nucicie, śpiewacie, bądź też słuchacie przez cały dzień. Ja tak mam i strasznie mnie to wkurza, irytuje, cały czas tak mam do momentu, aż mi się nie znudzi. To jest takie wkurzające, ale po prostu nie potrafię nad tym zapanować. Boję się masakrycznie owadów, pająków i w ogóle już nie mówię o tych dużych komarach, to są chyba samice. Jak wpadnie mi taki duży komar, to ja po prostu mówię: Łatwo bardzo się denerwuję, wpadam w jakąś panikę, panikuję, jeżeli coś mi nie wychodzi. Łatwo rezygnuję z niektórych rzeczy. Często, moi drodzy, podejmuję w swoim życiu pochopne, złe, po prostu karygodne decyzje, których później żałuję. Między innymi na przykład jem kebaba ostrego i później sram ogniem na drugi dzień. No po prostu to jest taka... Nie. Kolejnym faktem jest to, że naprawdę nie lubię się ubierać cebulkę na zimę, czyli zakładać jakieś ciuchy, jakieś golfy, jakieś kalesony, po prostu rękawiczki, czapki, szaliki. Jak byłem mały, to wolałem powiedzieć, że tak, mamo, tak jest mi bardzo ciepło, tylko nie dawaj mi tych rękawiczek. Właśnie tego nie powiedziałem, ale mówię, jest mi bardzo ciepło, nie dawaj mi tego. I z kolei wtedy bardzo chorowałem w przeciągu tygodnia od tego, jak powiedziałem, że jest mi naprawdę gorąco, ciepło, a tak naprawdę mi było zimno i się trzęsłem, ale wolałem nie zakładać tych rękawiczek czy też czapki i później w przeciągu tygodnia naprawdę <coughs> Wzdychałem. Ogólnie szybko się wzruszam. Jeżeli widzę jakąś scenę w filmie taką, która chwyta cię za serce, nie mówię tutaj o jakimś Królu Lwie, czy też innych bajkach, chociaż w bajkach też, ale mówię tutaj o jakiejś, nie wiem, straceniu jakiejś bliskiej osoby przez jakiegoś danego aktora, gdzie była ta fabuła, czy coś, wiecie, związanego, prawda, między dwojga ludźmi, to wtedy się bardzo wzruszam i jeżeli w ogóle jest jakaś scena taka, wiecie, wzruszająca, no to rzekłbym, że płaczę i to jest zarówno na filmach i też w prawdziwym życiu, jeżeli ktoś płacze, to ja też płaczę, mimo tego, że wiem, że mi się nic złego nie dzieje, ale po prostu tak jest, no jestem hashtag cipcia. <laughs> Od małego noszę okulary i na szczęście wada mi się nie pogarsza oraz też na nieszczęście się nie polepsza. Kebab to jest moje ulubione fast foodowe niezdrowie danie. Jeżeli chcesz mnie poderwać, to postaw mi kebaba albo postaw mi co innego. Piwo na przykład mi postaw. Byłem mały i byłem na placu zabaw. Chodź tato, tato, pójdźmy na tą huśtawkę wagową. Ja wtedy powiedziałem, że pójdźmy na tą huśtawkę, bo nie wiedziałem, że to jest huśtawka wagowa. Właśnie tak tata naskoczył na swoje wiosło, że mnie gdzieś tam wydupiło gdzieś dalej. Poleciałem jakoś na lewą rękę i złamałem lewą rękę gdzieś tutaj właśnie w tym miejscu, w łokciu, co spowodowało, że teraz po prostu nie mogę właśnie dosięgnąć tutaj tego właśnie mojego ramienia. Kolejnym zajebistym faktem jest to, że byłem słaby z matematyki. Byłem chudy, dajecie głowę? Wyglądałem jak krzyżówka Voldemorta z Harrym Potterem, prawda, z Czarnobyla. No zobaczcie, jak ja wyglądałem wtedy. Byłem chudy, dajecie głowę? Z biegiem czasu przybrałem na masie i wyszedł ze mnie taki sexy, flexy chłopak, no wiesz.
I'm sexy and I know it.
Zadzwoń do mnie, pójdziemy na jakiegoś kebaba. Tak jest. <laughs> Przedostatnim faktem jest to, że naprawdę mam bardzo soczystą wymowę. Tak więc jak będziemy rozmawiać twarzą w twarz, to lepiej rozmawiaj ze mną w deszczu i będę mówił, że to deszcz pada. Albo po prostu weź parasolkę, jak ze mną rozmawiasz, żebym się tam nie opluł czasem. No co tam u ciebie? Nie no, nie mówię tak, ale czasami no plunę na kogoś. Przepraszam wszystkich was, których oplułem. To nie było specjalnie. <laughs> Sikam pod prysznicem. No come on, każdy sika pod prysznicem. Tak więc to już by było na tyle, moi drodzy, w tych 20 faktach o mnie. Mam nadzieję, że trochę mnie poznaliście bliżej. Jeżeli wam się to podoba, no to zostawcie kciuka w górę. Jeżeli będę widział dużo mocarnych kciuków, mocarnych powiedziałem, bo mam grupę na fejsie Mocarne Wojtki, to jest grupa widzów. Link w opisie też macie do tej grupy, link w opisie też macie do tego, żeby mnie zaobserwować na Instagramie. Jest więcej takich zdjęć Voldemortów. Nie no, nie ma takich zdjęć, ale jest więcej takich moich super sexy, wiecie, zdjęć. Tak więc wiesz co robić, nie? Skrobnijcie też komentarz o swoich faktach. 20 faktów albo 10, albo tyle, ile znacie i możecie się podzielić ze mną w komentarzach faktami. Też sobie zobaczę, może mieliśmy jakieś zbliżone fakty o sobie, a może macie jakieś inne fakty, to z chęcią poczytam. Ja się z wami żegnam, wpadajcie na moje social media, linki w opisie i jak zwykle do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Strzała!